Siemanko widzowie, z tej strony Gabryś gra. Zrobiłem nową rodzinę. Domu nie zmieniałem, znaczy i będzie pokazywana w historyjce dzień z życia mamy, oczami mamy. A więc mama jest Ania, ma 38 lat i pracuje w szkole. Tata <clears throat> to jest Paweł, ma 38 lat i pracuje w biurze. Na górze jest Amelka i ma 12 lat. Tutaj jest Patryk i ma 8 lat i chodzi do drugiej klasy. I to jest Anetka też. To jest Anetka i też ma 8 lat i chodzi do drugiej klasy. A więc ja zapraszam do oglądania. O Boże. Co się stało? Okej, herbatka ze wczoraj to sobie jeszcze popiję. Wstawaj, Paweł. O nie, co jest? Wstawaj. O Boże. Masz do pracy. O. No już. No to pa. Pa. Okej. Też się przebieram. Ej, i idę budzić dzieci. Dobra, pójdę Anetkę obudzić. Anetka! Co? Co mnie tak wcześnie budzisz? Masz do szkoły. Wstawaj. No dobra, już ubrałam się. Znaczy, no, masz dzisiaj wolne, ale no. Zostaniecie. Ciocia przyjedzie. Okej. A, mama, co ty tu robisz? Wstawaj, ubieraj się, ciocia do was przyjeżdża, dzwonię do niej. Czekaj. No, ale przyjeżdżaj. Ok. No hej, jestem. Dobra, opiekujesz nimi, a ja pojadę z Matą, no, z córką. Ach, dobra. Jestem już w jej pokoju. Dobra, idę do niej, do tej Amelki. Dobra, idę do tej Ameli. Amelka, wstawaj. Mamo, co tak wcześnie budzisz? Masz dzisiaj do szkoły. No i... Masz, przebieraj się, żadne no i. Tylko mi się w to przebieraj. Piżamę połóż, bierz telefon, bierz plecak, pakuj książki. No dobra. Już, już pakuję.
I tak mam resztę w tym. A resztę mam w szkole. No to dobrze. Odsłaniam rolety i chodź, jedziemy. No dobra. A po co tutaj to jest? Bo zabieram dzisiaj to do szkoły, bo kazały mi koleżanki wziąć. Okej. Okej, jesteśmy. Chodź. No idę. Dobra, ja biorę to z windy. Hop. Przebieraj się w kurtkę, spakuj tam ciuch do środka. Ja biorę torebkę. I idziemy. I idziemy. Tylko jeszcze portfel wezmę sobie. O. No, idziemy. O, dobra, spakuję telefon i wezmę to. Okej. Chodź, otwieraj drzwi. Ok. Ach. Dobra, idziemy. Dobra, jesteśmy. No. Chodź, pójdziemy do klasy. Dzisiaj mamy na sali gimnastycznej. O Boże. Więc idziemy na początku na trzecie piętro. Okej, jesteśmy. Chodźmy do pokoju nauczycielskiego. Dzień dobry. Dzień dobry. Masz? Mam. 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 Proszę. Ekspres do kawy. Czajnik, ekspres do kawy tam. A tutaj filiżanki. Dobrze. Proszę się przebrać, ja wyjdę. Dobrze. Dobra, przebierajcie się. Bo tutaj naprawdę ja też muszę. Hop. Okej. No. Dobra, ja tu zaraz wezmę. Ty bierz plecak i idziemy na drugie piętro. No wiem chyba. Dobrze, my idziemy na drugie piętro. Dobrze. Dobra, i tak jak zawsze jesteśmy pierwsze. Ale tam pewnie jeszcze jakieś zajęcia trwają. Chłopacy, tak? Proszę wyłączyć tam tą muzykę. I proszę tutaj wszystko od razu już spakować. O, no dobrze.
Proszę, wszystko już. Dobrze, dobrze, proszę pani. Już, już. Chodź, Adam, zaniesiemy. No idę, Kamil. Dobrze, już kładziemy. No to mam nadzieję. Ej, a dawaj wejdź tam. No dobra. Proszę pani, utknęłem! O nie, o nie. A! Co się tam dzieje? Jezus Maria, utknęłeś tam! Co się tam dzieje? Jezus Maria, on tam utknął! Jezus Maria, wyłaź stamtąd! Ale ja nie mogę! Ach, wyłaź! Naprawdę! Masz do widzenia. Marsz do dyrektora też. Ach. Nienawidzę tego. Okej. No i już, dobra. Czekamy na resztę klasy. A mogę pobyć na telefonie też? No dobra, niech ci już będzie. O, super. Okej, to popatrzę sobie Instagrama. Drrrr. O, dzień dobry, dzieci. Odkładaj telefon. Okej, mamo. Obok mojej torby. O, siema. Hej. Dobrze, dzień dobry, dzieci. Proszę bardzo, na początku rozgrzewka. Znaczy, nie będzie dzisiaj rozgrzewki, więc podzielimy was na grupy. Wy będziecie tak, a wy dwojga będziecie po środku. Dobrze. Rozdzielamy się. I każdy idzie na inną stronę. A wy zostajecie po środku. No dobrze. I teraz wy stoicie tutaj. I <clears throat> gramy w zbijaka. I idźcie tam na sam koniec. Ty jesteś z drużyny tamtej, a ty jesteś z drużyny tej. No i musicie zbijać, jak za tą linię wypadnie piłka, za tą białą tutaj. No to wy musicie już rzucać. Dobra, ja biorę piłkę. Dobrze, proszę bardzo. A wezmę miękką. Dobra, do koszykówki będzie dobra. Uwaga, rzucam. Piu, piu, mam piłkę. A masz! Au! A! Chodź tu. A masz! Ej ty! A nie! Złapałem, haha! Pum, a masz! O nie, oddawaj mi teraz. To ja.
Szybko, szybko. <laughs> Dobra, dotąd mogę być i hop, a masz ty, chłopaku. Marika, co ty zrobiłaś? No niestety. A masz ty, a masz, Marika! Ej, to bolało. O Boże, dzieciaki! Co ty jej zrobiłeś? No, ja przepraszam. Tu przeprosiny już nic nie dadzą. Proszę wyjść z klasy. <laughs> Dobrze. Gramy dalej. Dobrze. Ez. <laughs> Nie lubię go. A masz. O, złapałam, złapałam, nie trafiłaś mnie, ha. A masz. Pff, pff. Au. Dobra, mam. Ahaha. O nie, uciekam, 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 uciekam. A masz. O, mam piłkę. O nie, uciekam, uciekam, uciekam. Uciekajcie na sam koniec. A macie. A pff. Dobrze, dzieci, dzieci do dzieci. Dzisiaj mamy dyskotekę, więc no. Bez tych, więc zaraz cała szkoła tutaj będzie. Zaraz wszyscy też nauczyciele i w ogóle. No. Pewnie zaraz jeszcze będą dekoracje, więc wszyscy chodźcie się ustawcie. Dobra, zaraz będzie dyskoteka, więc nauczyciele i w ogóle siadają. Więc tak, nauczyciele tutaj sobie siadają. Tylko. Ja nie wiedziałam o żadnej dyskotece. Ja tak samo. Dopiero przed chwilą się dowiedziałam. Ja idę zrobić dekorację. To nie to, to nie to. O. O Jezus. No i wszyscy tańczą. Uuu, hu, hu. Aha. Widzowie, to jest koniec tej historyjki. Mam nadzieję, że wam się podobała. I ta impreza jest bardzo fajna pod koniec. A ja się z wami żegnam. Bajo!